Drodzy kandydaci, studia to nie tylko okres zdobywania wiedzy, ale także czas, w którym jako dorośli już ludzie możecie poznawać świat, nawiązywać kontakty i przyjaźnie. W dawnych wiekach normą w edukacji młodego człowieka było to, że podróżował po Europie, aby uczyć się na innych uniwersytetach. Teraz program Erasmus Plus stwarza okazję, aby w ciągu każdego cyklu studiów jeden rok akademicki spędzić na innej uczelni, na uczelni zagranicznej, poznając inne metody kształcenia, inną kulturę oraz ludzi z wielu innych krajów. Kontakty nawiązane przez Was podczas wyjazdów erasmusowych mogą stanowić cenny kapitał w Waszej dalszej karierze. Nasz wydział w obecnej chwili posiada około 100 umów dwustronnych w ramach programu Erasmus Plus z uczelniami w 20 krajach. Miłośnicy gorącego klimatu mogą wybrać uczelnię Hiszpanii lub Włoch. Ci, którzy wolą chłodniejszą atmosferę, mogą wyjechać na przykład do Finlandii. Mamy też umowy z uczelniami w takich krajach starej Unii jak Holandia, Niemcy lub Francja. Rekrutacja na wyjazdy przeprowadzana jest co rok na początku letniego semestru. Dokładniejsze informacje możecie Państwo znaleźć na stronie naszego wydziału w zakładce Studia Międzynarodowa Wymiana Studentów. Oczywiście możecie także osobiście skontaktować się ze mną lub z panią magister inżynier Małgorzatą Domańską w pokoju 158.